Cześć! Przy okazji poprzedniego przeglądu trochę ponarzekałem, to dla odmiany w tym też sobie ponarzekam, ale mniej, bo w maju trafiło do mnie kilka kapitalnych komiksów. Dzisiaj pokażę wam sześć albumów, na prezentację pozostałej siódemki będziecie musieli trochę poczekać. Jeżeli nie chcecie tego przegapić, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwonek. Dziękujemy, jeżeli już to zrobiliście. A teraz zaczynamy. Szkoda, że nie wyrobiłem się z tym odcinkiem przed Dniem Dziecka, bo znalazły się w nim aż cztery komiksy przeznaczone dla młodszych czytelników. I tym razem nie ma wśród nich kaczek. Są za to czarodziejki. Okazało się, że moja żona w czasach swojej burzliwej młodości załapała się na pierwsze zeszytowe wydanie tej serii. A ponieważ całkiem miło ją zapamiętała, bez większych oporów zamówiłem ten pierwszy tom wydania zbiorczego, w którym znalazło się dwanaście początkowych odcinków. Ta włoska seria została stworzona dla tamtejszego oddziału Disneya. Opowiada ona o pięciu nastoletnich dziewczynach, które pewnego dnia odkrywają, że potrafią czarować. Ich moce mają być niby związane z żywiołami, ale tak naprawdę wydają się nie mieć ograniczeń. Telepatia, przemiana w swoją starszą wersję, tworzenie kopii astralnych. Przy czarodziejkach Doktor Strange to jedynie utalentowany amator. Nasze bohaterki używają swoich zdolności w walce z siłami zła, które próbują przeniknąć do naszego świata, a w przerwach pomiędzy kolejnymi magicznymi przygodami chodzą do szkoły, kłócą się z rodzicami, przeżywają pierwsze miłosne zauroczenia, czyli mierzą się z problemami każdej zwyczajnej nastolatki. Na tylnej okładce czytamy: idealny prezent dla dziewczynek uwielbiających przygodę, czary, humor oraz opowieści o przyjaźni i miłości, a także niezwykła gratka dla wszystkich dawnych dorosłych już fanek serii. No to już wiadomo, że ja nie jestem targetem. Jako czytelnik powiem więc tylko tyle. To dobrze napisany komiks, który czyta się szybko i przyjemnie. Widzę w nim kilka podobieństw do tytułów spod znaku superhero, a przynajmniej do tych napisanych z myślą o młodszych czytelnikach. Szybka akcja, naiwna fabuła, sympatyczne główne bohaterki, którym bardzo łatwo dopingować. Natomiast wypowiadając się jako rodzic, nie miałbym najmniejszego problemu, żeby dać ten komiks do przeczytania mojej córce, kiedy już skończy dziesięć jedenaście lat. Chociaż chętnie zmieniłbym w nim jedną rzecz. Bardzo chciałbym, żeby pojawiający się w tej serii dorośli, rodzice głównych bohaterek, nie byli tak całkowicie bezużyteczni jak w pierwszym tomie. Znamienne jest to, że żadna z dziewczynek nawet nie pomyślała o tym, aby zademonstrować im swoje umiejętności, poprosić o radę, pomoc, o cokolwiek. To oczywiście nie jest jedynie przypadłość tego tytułu. W wielu skierowanych do młodszych odbiorców filmach, serialach i komiksach rodzice są albo nieobecni, albo nieświadomi, albo stwarzają same problemy. Przyjemnie byłoby od czasu do czasu trafić na bajkę, w której byliby oni prawdziwym wsparciem dla dziecięcych bohaterów. No ale zobaczymy, może w kolejnych tomach coś się w tej kwestii zmieni.
Przekład Agnieszka Puza, Jacek Drewnowski, Joanna Szabunio. Twarda oprawa z punktowym lakierowaniem, trzysta osiemdziesiąt cztery strony na nie najgrubszej kredzie. Cena okładkowa dziewięćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt groszy, cena na stronie wydawcy siedemdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a w księgarni Tantis pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści sześć groszy. Uwaga, tom pierwszy zdążył się już wyprzedać, Egmont błyskawicznie wypuścił dodruk, ale na jak długo go starczy? Chyba lepiej nie zwlekać z zakupem. Drugi komiks w dzisiejszym zestawieniu to Bajka na końcu świata Marcina Podolca od Kultury Gniewu. To właśnie jedna z tych historii, gdzie rodzice są nieobecni, a motywem przewodnim fabuły jest próba ich odnalezienia. Akcja komiksu toczy się w bliżej nieokreślonej przyszłości. Świat, w sumie nie wiemy czy cały, czy tylko w części, został dotknięty jakąś katastrofą. Wyludnione, pozbawione życia pustkowia przemierzają Wiktoria i jej pies Bajka. Dziewczynka podąża za dziwnym światłem, które każdej nocy pojawia się na krótką chwilę na niebie. Wierzy, że jest to znak od jej rodziców, z którymi została w niejasnych okolicznościach rozdzielona. Któregoś dnia na swojej drodze spotyka bardzo dziwną istotę. No to tak, to również jest komiks pisany z myślą o młodszych czytelnikach, chociaż są tutaj dwie sceny, które nawet mnie trochę ruszyły. No dobra, jedna nawet bardziej niż trochę, aż czułem taką gulę wzruszenia podchodzącą mi do gardła, ale to jednak zdecydowanie bajka dla dzieci z gadającymi zwierzętami. Genialnie napisana bajka dla dzieci z gadającymi zwierzętami w klimacie postapokaliptycznym. Słuchajcie, to można było skopać przynajmniej na dwa sposoby. Można było zrobić z tego opowieść zbyt straszną dla maluchów, albo zbyt ugłaskaną i bezpieczną jak na historię rozgrywającą się na zgliszczach cywilizacji. Marcinowi Podolcowi udało się to wspaniale zbalansować. Tutaj widać, że sytuacja głównej bohaterki jest nie do pozazdroszczenia, ale równocześnie idealnie rozmieszczone elementy fantastyczne i humorystyczne rozluźniają klimat komiksu i dzięki temu jest on przystępny nawet dla młodszych dzieci. Jeszcze parę słów o Wiktorii. To zaradna, odważna, zdecydowana, a przy tym pełna empatii dziewczynka. Owszem, boi się, miewa wątpliwości, ale nie pozwala im nad sobą zapanować. To bohaterka, którą za kilka lat z wielką przyjemnością przedstawię swojej córce. Świetnie napisana postać. W tym miesiącu planuję zamówić kolejne części tej serii i jestem bardzo ciekawy, czy utrzymają poziom pierwszego tomu. Twarda oprawa z punktowym lakierowaniem, zaokrąglony grzbiet, sześćdziesiąt cztery strony na grubej matowej kredzie Arctic Volume. Bardzo mi się podoba, że wydawca podaje nazwę papieru. Solidne wydanie, które powinno przetrwać rączki młodszych czytelników. Cena okładkowa trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, a w Tantisie dwadzieścia cztery złote trzydzieści dwa grosze. Zostajemy przy komiksach z Kultury Gniewu. Bardzo dzika opowieść, część pierwsza, Las złamanych serc. Scenariusz Tomasz Samojlik, rysunki Marcin Podolec, kolory Agata Mianowska. Kolejna bajka dla dzieci z gadającymi zwierzętami, ale w tym przypadku w historię bardzo ładnie wpleciono żarty, przy których uśmieje się nawet starszy czytelnik.
Główną bohaterką jest kotka, która po likwidacji sklepu zoologicznego ucieka z transportu do schroniska. Chce dotrzeć do domu wszystkich zwierząt, bezpiecznego azylu dla każdego czworonoga, ptaka i owada. Na swojej drodze spotyka żółwia i papugę porzuconych przez swoich właścicieli na parkingu sąsiadującym z rezerwatem przyrody. Cała trójka postanawia przeprawić się przez las, nieświadoma, że wkraczają w sam środek konfliktu pomiędzy jego mieszkańcami a gangiem psubratów. Kolejny świetny komiks, zabawne postacie, wciągająca historia, ładnie wpleciony wątek ekologiczny. Ale najbardziej podoba mi się sposób, w jaki pokazano pewne fakty z życia zwierząt. Dowcipnie, ale bez żadnych upiększeń. Jedyny motyw, do którego mam zastrzeżenia, to, uwaga, spoiler. Scena, w której pozostałe postacie uznają, że główna bohaterka jest niegodna zaufania i decydują się ją zostawić. Ich reakcja jest nieadekwatna do przewinienia, jakiego dopuściła się kotka. Ale ten szczegół w żaden sposób nie wpłynął na moją ocenę komiksu. Twarda lakierowana oprawa, zaokrąglony grzbiet, format mniejszy niż bajki na końcu świata, ale za to dostaliśmy aż sto cztery strony. Papier to ponownie Arctic Volume. Cena okładkowa trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Trzeci i nie ostatni komiks z Kultury Gniewu to W tajemniczym ciemnym lesie Winshlussa. Być może niektórzy z Was kojarzą tego autora z wydanego u nas dziesięć lat temu Pinokia. Tamten komiks był przeznaczony dla dorosłych, natomiast W tajemniczym ciemnym lesie to pozycja dla nieco starszych dzieci i nie tylko. Na wstępie poznajemy Angela i jego rodzinę. Właśnie otrzymali oni smutną wiadomość, babcia głównego bohatera ciężko zachorowała, a lekarz nie daje jej szans na powrót do zdrowia. Domownicy wskakują w samochód i wyruszają się pożegnać. W trakcie postoju na siku Angelo oddala się od pojazdu, zmęczona rodzina tego nie zauważa i chłopiec zostaje sam na parkingu. A ponieważ Angelo do strachliwych nie należy, postanawia dostać się do babci na własną rękę. Droga wiedzie przez tajemniczy ciemny las. Od tego momentu historia odrzuca wszelkie pozory realizmu i zmienia się w zakręconą, niesamowicie śmieszną bajkę. Pojawiają się w niej gadające zwierzęta, leśne duchy, a nawet pracujący w banku ogr. Mnóstwo żartów zarówno rysunkowych, jak i słownych powinno rozbawić zarówno dzieci, jak i rodziców. Ja co dwie, trzy strony wybuchałem śmiechem i podsuwałem komiks żonie, która co prawda nie reagowała na niego równie żywiołowo, ale na uprzejmy chichot się zdobyła. I tylko zakończenie. Uwaga, będzie mały spoiler. Możecie go ominąć, korzystając ze spisu, który znajdziecie w opisie. Cały czas spodziewałem się, że w finale autor, podobnie jak na wstępie, uderzy w poważniejszy ton. Pojawiający się w pewnym momencie motyw magicznego napoju też zdawał się to sugerować. Tak się jednak nie stało i początkowo uznałem to za błąd. Bardziej realistyczna końcówka zmieniłaby wymowę komiksu, a dzięki temu można by go traktować jako coś więcej niż tylko bajkę. Jednak po namyśle doszedłem do wniosku, że stałoby się to ze szkodą dla całej historii, która pozbawiona happy endu przestałaby być wewnętrznie spójna. A tak dostaliśmy prawie klasyczną podróż bohatera w wersji, którą spokojnie można zaprezentować dzieciom.
Twarda matowa oprawa, papier offsetowy Amber Graphic, przekład Krzysztof Umiński. Nie wiem, kto odpowiadał za liternictwo. Być może Paweł Maszrowski, wymieniony w stopce jako osoba, która opracowała polską wersję. Tak czy inaczej widać, że ktoś się napracował i efekt końcowy robi bardzo dobre wrażenie. Cena okładkowa siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, cena w księgarni Tantis czterdzieści siedem złotych dwadzieścia trzy grosze. Przechodzimy do komiksów dla starszych czytelników, co nie oznacza, że porzucamy bajkowe klimaty. Kultura Gniewu po raz czwarty i Oszołomiające bajki urłałckie Krzysztofa Owedyka, potocznie Prosiakiem zwanego. Przy poprzednich komiksach się pośmiałem, przy tym tarzałem się jak dzik. To zbiór czterdziestu siedmiu krótkich historyjek, w których autor bezwstydnie wykorzystał motywy znane z bajek dla dzieci, przerabiając je w pełne absurdalnego humoru opowiastki dla dorosłych czytelników. Przy czym to nie są takie proste parodie z przewidywalną puentą, to niezwykle oryginalne, zaskakujące historie, pełne dziwacznych zwrotów akcji. Niektóre z nich są nieco obrzydliwe, niektóre są dosyć krwawe, przy prawie wszystkich świetnie się bawiłem. Ale nie oszukujmy się, ten rodzaj poczucia humoru nie każdemu przypadnie do gustu. Domyślam się, że są osoby, które uznałyby niektóre żarty za, powiedzmy, mocno kontrowersyjne. Czujcie się ostrzeżeni. Najstarsze komiksy w tym zbiorze ukazały się po raz pierwszy w latach dziewięćdziesiątych w wydanych przez autora zinach Luzjuba Urłałcza oraz w siódmym zeszycie Prosiacka. Natomiast w dwa tysiące trzecim roku doczekały się one pierwszego profesjonalnego wydania, za które odpowiada oczywiście Kultura Gniewu. Ten albumik liczył zaledwie trzydzieści sześć stron w czerni i w bieli, nowe wydanie to aż sto czterdzieści stron w kolorze, a więc sporo niepublikowanego wcześniej materiału. Mówiąc o tym komiksie, trzeba jeszcze koniecznie wspomnieć o tym, jak jest napisany. Mnóstwo w nim mniej lub bardziej oczywistych gier słownych, przeróżnych językowych zbitek i stylizacji. Nie oznacza to, że bajki ciężko się czyta, nic z tych rzeczy. Lektura tego albumu to czysta przyjemność, skończyłem go za jednym podejściem i ani przez chwilę nie czułem się nim znużony. A co więcej, jestem przekonany, że wcześniej czy później będę miał ochotę go sobie odświeżyć. Cena okładkowa siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, cena w Tantisie czterdzieści sześć złotych osiemdziesiąt groszy. Pierwszą część przeglądu zakończę Zakazanym Portem, operą komiksową w czterech aktach. Jest to nowość z wydawnictwa Mandioca, której chętnie poświęciłbym osobny odcinek, ale nie mam pojęcia, kiedy znajdę na to czas. Piękna, nieśpieszna i wciągająca opowieść o morzu, o miłości, o poszukiwaniu własnego miejsca w świecie. Wątki obyczajowe mieszają się z przygodowymi, a elementy fantastyczne nadają temu tytułowi nieco baśniowy charakter. Akcja komiksu rozpoczyna się czwartego lipca tysiąc osiemset siódmego roku. Na jednej z syjamskich plaż William Roberts, starszy oficer i tymczasowy kapitan okrętu Odkrywca, odnajduje młodego rozbitka. Chłopiec o imieniu Abel cierpi na amnezję, ale wszystko wskazuje na to, że służba na statkach nie jest mu obca. Roberts, będąc pod wrażeniem jego usposobienia i umiejętności, postanawia się nim zaopiekować. Po powrocie do Anglii wynajmuje mu pokój w gospodzie prowadzonym przez córki poprzedniego kapitana odkrywcy, obecnie poszukiwanego zbiega, oskarżonego o zdradę, kradzież i morderstwo. Jak pewnie się domyślacie, szybko okazuje się, że Abel jest w jakiś sposób zamieszany w tę sprawę.
W przypadku tego komiksu trochę wahałem się z zakupem, bo po obejrzeniu przykładowych plansz byłem zupełnie nieprzekonany do ilustracji. Sam szkic ołówkiem, bez tuszu. Taka koncepcja nie do końca mi pasowała, ale jestem fanem książek marynistycznych i uznałem, że nie mogę sobie odpuścić tego tytułu. Pierwsze wrażenie było nie najlepsze. Przejrzałem kilka początkowych stron i cały czas towarzyszyło mi wrażenie, że mam do czynienia z czymś niedokończonym. Potem zacząłem czytać i zupełnie przestałem się nad tym zastanawiać. Komiks jest bardzo dobrze napisany i przemyślany od strony wizualnej. Układ kadrów na stronie, kąt, z którego oglądamy poszczególne sceny. Widać, że autorzy, tak na marginesie małżeństwo, mieli konkretny pomysł na to, jak ta historia powinna się prezentować i bardzo konsekwentnie strona po stronie wcielili go w życie. I ostatecznie ich wizja mnie urzekła. Dałem się całkowicie pochłonąć fabule i było mi naprawdę przykro, kiedy przełożyłem ostatnią stronę. Nie chciałem, żeby ta opowieść się skończyła. Przy tej okazji mała uwaga dla tych z Was, którzy nie czytają materiałów dodatkowych w komiksach. W tym albumie jest scena po napisach, nie przegapcie jej. No dobra, skończyłem czytać, jestem ogromnie zadowolony, że jednak kupiłem ten komiks, ale ta rezygnacja z tuszu nie daje mi spokoju. No to wziąłem album ponownie i tym razem skupiłem się tylko na ilustracjach. Jest to całkiem interesujące doświadczenie, bo rzeczywiście dostaliśmy lepszy wgląd w pracę rysownika. Masa detali, na które w zwyczajnym komiksie pewnie nie zwróciłbym uwagi, tutaj jest doskonale widoczna. Mimo to, kiedy pomyślę sobie, że Zakazany Port mógł wyglądać tak, jeżeli kiedyś autorzy zdecydują się wydać tę historię ponownie, tym razem z tuszem i w kolorze, to pierwszy ustawię się w kolejce do kupna. Ale póki co polecam ten komiks w takiej wersji, jaką widzicie. Album z języka włoskiego przełożyła Paulina Kwaśniewska-Urban, miękka oprawa ze skrzydełkami, trzysta dwadzieścia stron na offsecie, cena okładkowa siedemdziesiąt dziewięć złotych, a na stronie wydawcy kupicie go obecnie ze zniżką trzydzieści procent, czyli za pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści groszy i to chyba najlepsza cena na dzisiaj. To był ostatni komiks w tym odcinku. Za parę dni zaproszę Was na kontynuację przeglądu moich majowych zakupów. Do pokazania zostało mi siedem albumów, w większości skierowanych do dorosłego czytelnika. Jutro wrzucę krótką zapowiedź, więc jeżeli jesteście ciekawi, co jeszcze wpadło mi w ręce, zapraszam w okolicach godziny dwudziestej. Na razie to już wszystko. Do usłyszenia. Cześć!